Udział Zagłębiaków w obronie ojczyzny w czasie wojny polsko-bolszewickiej z 1920 roku to kolejna zapomniana karta historii naszego regionu. Zapomniana, bo nie pasowała do obrazu Czerwonego Zagłębia. Kiedy w czerwcu 1920 roku ofensywa sowiecka doprowadziła do załamania polskich linii obronnych na wschodzie, władze Rzeczpospolite postanowiły zmobilizować cały naród do obrony kraju przed bolszewickim najazdem. 1 lipca 1920 roku powołano Radę Obrony Państwa, a jej pierwsza decyzja to odezwa z 3 lipca do obywateli o wstępowaniu w szeregi powołanej Armii Ochotniczej. Zasadniczą rolę w mobilizacji mieszkańców Sosnowca w 1920 roku odegrały władze miejskie. Ich siedzibą wtedy nie był jednak budynek, który widzicie Państwo za moimi plecami. Urząd Miejski powstał dopiero w 1934 roku. Od 1915 roku siedzibą władz miejskich Sosnowca była kamienica przy ulicy Warszawskiej 6. To tutaj rozgrywały się kluczowe wydarzenia w pierwszych dniach niepodległości i w kolejnych latach, gdy trzeba było bronić granic Rzeczpospolitej.
Proces zaciągu do Armii Ochotniczej czynnie wsparły władze miasta Sosnowca. Kluczowe w tej kwestii było posiedzenie zarządu miejskiego, które odbyło się 6 lipca 1920 roku. Wzięli w nim udział prezydent Czesław Jankowski, wiceprezydent Teodor Nirnse oraz ławnicy Cezary Utke, Bronisław Knothe, Maciej Łaszczyński oraz Feliks Siłuczek. Na posiedzeniu tym w punkcie pierwszym obrad postanowiono powielić odezwę naczelnika państwa wzywającą obywateli Rzeczypospolitej do zaciągania się w szeregi Armii Ochotniczej. Dodatkowo władze miejskie zdecydowały rozszerzyć ją o specjalny apel wystosowany do obywateli miasta Sosnowca. Brzmiał on następująco. Obywatele miasta Sosnowca. Naczelnik państwa i wódz naczelny w imieniu Rady Obrony Państwa powiedział nam, Że ojczyzna w niebezpieczeństwie i zażądał od nas ofiarnych czynów. Zagrożone są nasza wolność i niepodległość. Możemy je obronić tylko własnymi piersiami, tylko wspólnym i zgodnym wysiłkiem. W takiej chwili każde miasto, każda wieś, każdy dom muszą zaprząc się do walki o zwycięstwo. Wzywamy więc wszystkich, komu droga jest wolność jego ojczystej ziemi, do zaciągania się w szeregi obrońców. Biuro werbunkowe znajdowało się w siedzibie magistratu, w kamienicy widocznej za moimi plecami. Warto podkreślić, że działania władz miejskich wspomagały miejscowe organizacje społeczne, takie jak Komitet Pomocy dla Armii Ochotniczej w Sosnowcu czy Żydowski Komitet Obrony Państwa.
Działalność Obywatelskiego Komitetu Obrony Państwa dla powiatu będzińskiego, któremu przewodniczył Józef Karnej, przyniosła bardzo dobre efekty. Udało się strukturą tej organizacji pod broń powołać 3002 osoby. Wspomagały akcję mobilizacyjną organizacje polityczne, w tym Polska Partia Socjalistyczna. To pozwoliło zwiększyć liczbę ochotników do prawie 4000. Wśród nich 652 młodych ludzi zaciągnęło się spośród członków Związku Strzeleckiego, którym kierował Aleksy Bień. Do walki pod Warszawę ruszyli także zagłębiowscy harcerze. Z drużyny sosnowieckiej imienia Tadeusza Kościuszki, z drużyny Saturna imienia Stefana Batorego ruszyli młodzi chłopcy powyżej 17 lat, zaciągając się w szeregi oddziałów regularnych, a ci młodsi służąc jako gońcy i łącznicy. Pod broń zaciągnęli się na wezwanie mobilizacyjne Komendy Głównej Związku Harcerstwa Polskiego z 13 lipca 1920 roku. 16 lipca o godzinie 20 wieczorem spod dworca kolei warszawsko-wiedeńskiej w Sosnowcu wyruszyła pierwsza grupa harcerzy, która zameldowała się w Warszawie, gotowa do obrony stolicy. Zgłaszających się w szeregi Armii Ochotniczej z Sosnowca kierowano do znajdujących się w tym mieście koszar imienia Romualda Traugutta. To tutaj formowano 211. Pułk Piechoty Armii Ochotniczej.
W jego szeregach znalazło się 539 szeregowych i 3 oficerów, których następnie rozsyłano do jednostek liniowych. Z tych koszar wyruszył też oddział, który świadczy o wzajemnych związkach śląsko-zagłębiowskich. Kiedy po pierwszym powstaniu w Sosnowcu znaleźli się Górnoślązacy walczący w tym zrywie niepodległościowym, w 1920 roku spośród nich sformowano specjalną kompanię szturmową, która w lipcu 1920 roku ruszyła bić się o Polskę pod Warszawę. 100 tysięcy ochotników, które zasiliło szeregi Wojska Polskiego, pozwoliło obronić Warszawę i przeprowadzić skuteczną kontrofensywę, która powstrzymała marsz armii sowieckiej na zachód. Dzięki poświęceniu tych 4000 zagłębiaków, z których część swoje życie oddało w obronie ojczyzny, niepodległa Rzeczpospolita mogła w końcu ustabilizować swoje granice i zacząć żyć niepodlegle.